Halvor Egner Granerud.
Ten aplauz, który Państwo słyszą tu w Oberstdorfie, to dla Halvora Egnera Graneruda. Norweg wygrywa pierwszy konkurs siedemdziesiątego pierwszego turnieju czterech skoczni, ale nas, Polaków, najbardziej cieszy fakt, że podium uzupełniają biało-czerwoni. Tuż za Granerudem na drugim miejscu Piotr Żyła, na trzecim Dawid Kubacki. Kapitalnie rozpoczyna się ten turniej dla Polaków. Obaj są w grze o Złotego Orła. Okej, Granerud zyskał dzisiaj kilka punktów przewagi nad biało-czerwonymi, ale turniej to cztery konkursy, a to jest dopiero jedna czwarta tej rywalizacji. Rywalizacji, w której Polacy zaprezentowali się kapitalnie. stuczterdziestometrowy skok Dawida Kubackiego w pierwszej serii. Piotr Żyła latający pod sto czterdzieści metrów. To oglądało się kapitalnie i to była piękna reklama skoków narciarskich.
Noga poszła full ogień, także było, można powiedzieć, no dałem siebie ile mogłem, no więcej nie mogłem, no. Także, także, także to, to, to jest najbardziej istotne do mnie, że, że ogień był i tak by, no więcej się nie dało.
Co więcej, warto podkreślić, że w pierwszej dziesiątce zawody skończył Kamil Stoch, w drugiej Paweł Wąsek. A zatem bardzo dobra inauguracja dla nas. Cieszą się także Norwegowie, cieszy się Halvor Egner Granerud, a przed nami wielkie emocje związane z kolejnym konkursem w Sylwestra, kwalifikacje w Garmisch-Partenkirchen, a w nowy rok o godzinie czternastej kolejny, drugi konkurs tej edycji turnieju czterech skoczni.
Für Norwegen, Halvor Egner Granerud. Die Siegerehrung wird vorgenommen. The award ceremony is held by Georg Geiger, erster